Hamburg, 21 luty 2022. Widzimy wieżę kościoła świętego Jakuba, Die Zeit, Helmut Schmidt Haus, wały Scientology Kirche. Tutaj widzimy ratusz, no i kościół świętego Piotra. Hamburg. Święty papieżu Benedykcie V, wspomagaj nas. Jesteśmy w miejscu, gdzie zmarłeś 4 lipca 965 roku. Kamienie to jest widoczna była katedra, którą rozbito w 1806 roku. Ołtarz jest w Warszawie, Muzeum Narodowym. Matko Boża, patronko Hamburga, wspomagaj nas.